Na co dzień jestem projektantką produktu. To jest to, czym zajmuję się zawodowo. Niedawno skończyłam ASP w Katowicach. Obroniłam się z wyróżnieniem. Po godzinach robię grafiki i określam siebie jako graficzkę. Dla mnie Bytom to jest tradycja, to jest powrót do korzeni. To są miejsca, które są bliskie nie tylko mi, ale całej mojej rodzinie, mojej babci. Wydaje mi się, że jak idę ulicami w Bytomiu, to czuję te historie, które opowiadali mi dziadkowie i pradziadkowie. Ta grafika symbolizuje moją miłość do Bytomia i przede wszystkim do mojej dzielnicy Knajfeldu i mocno mnie inspiruje w moich pracach. Przedstawia najważniejsze dla mnie miejsca symboliczne. To są wille pogórnicze, płaskorzeźby, stare napisy po niemiecku albo na przykład tereny zielone, takie jak na przykład ogrody, które sąsiedzi sami tworzą. Głównym trzpieniem tej grafiki jest ulica Wrocławska, od której dopiero odchodzą pozostałe ulice. Bytom bardzo mnie inspiruje w mojej twórczości, szczególnie właśnie te miejsca postindustrialne. Cała ta artystyczna otoczka, która jest właśnie w tych industrialnych budynkach, którą przekładam potem na grafiki, na moje projekty. A historie, które są ze Śląska, przekładam właśnie na projekty produktowe i usługowe, które potem wdrażam. Ta industrialność zawsze przewijała się gdzieś tam w moich pracach, w moich grafikach, przede wszystkim poprzez przestrzenne formy, które pokazują światło i cień, ale także poprzez obłe albo geometryczne kształty, które są mocno ociosane. Tak jak w przypadku tego miejsca elektrociepłowni Szombierki. Te miejsca zawsze przewijały się gdzieś tam w tle w moim życiu, a teraz stanowią główną historię w moich grafikach. To, co mnie inspiruje poza Bytomiem, to jest przede wszystkim natura. Na Śląsku jest bardzo dużo przedziwnych minerałów, których w innych miejscach nie ma. W grafikach właśnie też to wykorzystuję, często inspiruję się właśnie formami minerałów, kryształami. W 2021 roku zdobyłam nagrodę roku Lema z Instytutu Wzornictwa Przemysłowego za projekt Hoshi, czyli stół do oglądania gwiazd.
Projekt był inspirowany chwilami spędzonymi z dziadkiem podczas oglądania gwiazd. Chciałam uczcić dziadka, chciałam go jakoś przywołać do siebie i zakończyć ten etap żałoby i myśleć o tych pozytywnych chwilach właśnie w taki sposób. Projekt taki był bardzo emocjonalny dla mnie i myślę, że to widać poprzez formę, która jest bardzo poetycka, poprzez funkcję, czyli kryształowe kule, które można do tego stołu umieścić i one zaświecają się wraz z gwiazdami naszych przodków. Z dziadkiem byłam bardzo związana. Niestety odszedł tuż przed tym, jak dostałam się na uczelnię na ASP, co było jego też dużym marzeniem. Bardzo ważne są też dla mnie projekty prospołeczne. Jednym z takich projektów był projekt inkluzywny dla osób niewidomych, projekt POSE, czyli zestaw do edukacji seksualnej dla osób niewidomych. Projekt ten składa się z dwóch części. Pierwsza z nich to są figurki, dzięki którym osoby niewidome mogą zobaczyć, jak pozycje seksualne wyglądają, dotykowo zobaczyć. A drugą częścią Pose'a są nagrane dźwiękowo filmy, które tłumaczą o tym, jak dana pozycja wygląda, ale też dokształcają na temat podstawowej wiedzy seksualnej, takiej jak na przykład antykoncepcja czy flirtowanie, gra wstępna. Cały projekt był konsultowany na każdym etapie z osobami niewidomymi, którzy byli zachwyceni projektem. Kolejnym ważnym dla mnie projektem był happening Dotknij nie dotykając, który współtworzyłam razem z zespołem projektowym na uczelni podczas pandemii. Happening ten miał być odpowiedzią na to, że podczas pandemii nie mieliśmy tej bliskości, nie mogliśmy się dotykać, nie mogliśmy przytulić bliskiej osoby, nawet nie mogliśmy podać sobie dłoni. Rzutowaliśmy światło na ścianę, osoby mogły podejść w to światło i dotknąć się za pomocą cienia. Na uczelni często słyszałam, że projektuję poetycko i nie do końca wiedziałam, co to znaczy. I dopiero tak naprawdę po wygranej w konkursie IWP zrozumiałam, że to jest moja duża zaleta. To, że właśnie te emocje, te uczucia widać właśnie poprzez te projekty i że w tych projektach jest zawsze coś więcej, jest trochę tej artystycznej duszy, która jest w tych grafikach, ale też i w tych projektach produktowych. Wierzę, że każdy produkt ma duszę, bo projektanci dają kawałek duszy, kawałek uczuć, myśli do tego produktu i bardzo bym chciała, żeby ludzie zaczęli doceniać te produkty, a tym samym naszą duszę i nasze uczucia.